Zdać.
Powiedz wujkowi do kamery wszystko.
Wszystko.
Powiedz, jak się nazywasz, ile masz lat i czy jest fajnie na obozie.
Wracamy do domu, czy nie wracamy? I z jakiej drużyny jesteś?
Jestem z drużyny Szale Wilki.
A jak masz na imię jeszcze powiedz i ile masz lat?
Dobrze?
Błażej Umiński.
I ile lat masz?
Skończyłem drugą grupę.
A lat ile masz?
4, 5.
4 czy 5?
5.
Mam 5 lat, powiedz ładnie do kamery.
Jestem ciotą.
Ugryzły mnie komary. O, albo powiedz, co ci się najbardziej tu podoba na tym obozie. Właśnie.
Bandy.